Prace nad zintegrowanym systemem kwalifikacji są bardzo istotne dla branży sportowej, ponieważ nie tak dawno zawód trenera został zderegulowany ustawą i w tym momencie przepis mówi o tym, aby być trenerem należy ukończyć osiemnaście lat i nie być karalnym, i takie wymogi są zapisane i środowisko sportowe uznało, że tak postawiona sprawa nie odzwierciedla złożoności tego zawodu, tej profesji. Bardzo dużo ludzi uprawia sport. Sport jest to branża bardzo dynamiczna, powstają nowe segmenty, nowe sektory, nowe segmenty, nowe obszary. Sektorowe ramy kwalifikacji mogą być takim elementem, takim kluczem, który będzie tłumaczył kwalifikacje, które funkcjonują nie tylko na polskim rynku, ale na rynku europejskim i będzie pozwalał porównywać te kwalifikacje. Natomiast co najistotniejsze, stwarza szansę dla związków sportowych w sportach olimpijskich i nieolimpijskich na to, aby z ramy kwalifikacji wyprowadzić te kwalifikacje, które zdaniem danej organizacji zapewnią rozwój, zapewnią tą wiedzę, umiejętności i kompetencje, które są niezbędne do tego, aby pracować chociażby z młodzieżą czy z utalentowanymi zawodnikami. Ja jestem z branży narciarstwa alpejskie i zajmuję się właśnie tym. Obserwuję na stokach bardzo często ludzi, którzy chcieliby się nauczyć jeździć na nartach, ale w górach możemy zaobserwować ludzi, którzy świetnie jeżdżą na nartach, i, ale nie są przygotowani do, do wykonywania tego zawodu. I z opowieści znam takie historie, gdzie doskonały narciarz ubrał sprzęt, wykonał dwa skręty i dał instrukcję. Proszę zrobić to, co ja zrobiłem. Po czym osoba nieprzygotowana do wysiłku fizycznego próbuje skręcić, wykonać manewr. Okazuje się, że coś nie zadziałało tak jak trzeba i jest wyeliminowana z tego sportu. To pokazuje, że potrzebujemy na rynku e, gwarancji, potrzebujemy jakości. Pan jako osoba, która chce kupić usługę dla siebie, bądź też dla swojego dziecka, czy dla swojego bliskiego, e, powinien mieć możliwość odróżnienia osoby wykwalifikowanej od tej, która nie jest wykwalifikowana. I sektorowe ramy kwalifikacji są właśnie takim narzędziem, że z jednej strony temu, który chce kupić usługę, będą mogły wskazać, czy dana osoba jest wykwalifikowana i czy ja chciałbym skorzystać z usług takiej osoby, ale z drugiej strony, i my na to patrzymy też właśnie Mając fokus właśnie na tą stronę, chcemy zapewnić proces edukacji, czyli proces dochodzenia do e, odpowiednich kwalifikacji osobom, które chciałyby podwyższać swoje kompetencje e, w sposób zorganizowany, porównywalny, e, rzetelny, sprawdzalny, bo tylko w ten sposób będziemy mieć gwarancję, że wykwalifikowane osoby będą na rynku pracy, a to z kolei przełoży się na bezpieczeństwo. W przypadku utalentowanego sportowca przełoży się to na wynik może mistrza świata, może mistrza olimpijskiego, a tego byśmy bardzo chcieli. Czyli e, krótko mówiąc, projektowany system niesie korzyści dla wszystkich beneficjentów, którzy korzystają z szeroko rozumianych usług sportowych.